Drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej e, krótkiej konferencji prasowej przed e, sesją nadzwyczajną, która za chwilę będzie miała miejsce na sali numer cztery. Jest to pokłosie naszej ostatniej konferencji, na której przedstawiliśmy Państwu prognozę finansową na rok dwa tysiące dwudziesty. Mamy już bardziej szczegółowe dane, z którymi za chwilę Państwa zapoznam. Niemniej na dzisiejszej sesji jesteśmy zmuszeni prosić Państwa o zaakceptowanie uchwały w sprawie zmiany podatków od nieruchomości. Na podstawie zmian ustawowych, które zostały podjęte w ubiegłym, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, spodziewaliśmy się kontynuacji wysokości subwencji oświatowej, wyrównawczej i ogólnej na poziomie przynajmniej wzrostów rok do roku, które do tej pory mieliśmy. Niemniej jednak tąpnięcie jest tak duże, że według wyliczeń Unii Metropolitalnej skutek zwolnienia z podatku P I T osób do dwudziestego szóstego roku życia dla miasta Pabianic to są mniejsze wpływy o milion sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. Skutek obniżenia stawki podatku P I T z osiemnastu do siedemnastu oraz podwyższenia kosztu uzyskania przychodów to jest zmniejszenie wpływów miasta o sześć milionów osiemset osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Do tego dochodzi brak wyrównania subwencji oświatowej za podwyżki zaplanowane dla sfery samych szkół podstawowych, to jest pięć milionów złotych. Razem daje kwotę około czternastu milionów złotych, które nie wpłynęła w tym roku do budżetu miasta, a które powinna wpłynąć w ramach tych trzech subwencji, o których mówiliśmy. W związku z tym nieuchronne cięcia w budżecie miasta, w szczególności na kosztach administracji, ale i również ta dzisiejsza uchwała, która zwiększa wpływy do budżetu kosztem podatków, czyli zwiększenia stawek podatkowych podatku od nieruchomości. Zaraz przedstawię Państwu.
Dokładnie. Szanowni Państwo, my oczywiście analizując sytuację miasta, biorąc odpowiedzialność pełną za funkcjonowanie wszystkich jednostek, ale również wypełnienie zobowiązań ustawowych, nie będziemy mieli innego wyjścia, jak szukać tych środków po stronie dochodowej wszędzie, gdzie się da. Ale również to się będzie wiązało z tym, że na tej sesji będziemy musieli podjąć taką, a nie inną decyzję, czyli bierzemy na nasze barki ciężar i podjęcie tej niepopularnej decyzji mającej podwyższyć podatki od nieruchomości. Natomiast nie chcemy, żeby to wyglądało na tej zasadzie, że będziemy tylko szukać takiego rozwiązania. Wystosujemy apel do rządu, do pana premiera, do pana prezydenta o to, by odzyskać utracone wpływy. I taki apel zamierzamy na tej sesji podjąć. To jest apel, który podejmuje bardzo wiele samorządów, bo to nie jest tylko nasz samorząd, który stoi w takiej, w takiej sytuacji. Tu już nie chodzi na to Unię Metropolii Polskich czy Związek Miast Polskich, które takie stanowiska również podjęły, ale chodzi o to, żeby pokazać, jaki to jest problem w skali kraju, bo to nie tylko nasz samorząd z tym się, z tym się boryka. W tym apelu pokazujemy sytuację finansową miasta. Pokazujemy, że same, to jest bardzo dobrze wyliczone, merytorycznie wyliczone, ile utraciliśmy na zmianach w ordynacji podatkowej, na subwencji oświatowej. To wszystko jest w tym apelu, którym również przekazujemy Państwu i który upublicznimy, jak tylko zostanie ta uchwała podjęta. Ale zwrócimy się również do samorządów z gmin ościennych o to, by podobne stanowiska również podjęły. Może nasz wspólny głos będzie bardziej słyszalny w Warszawie. No bo nie może być tak, że obietnicami, które, czy pomysłami, które są przerzucane, rzucane przez stronę rządową, są tak naprawdę przerzucane finansowo po stronie samorządu, bo to wygląda trochę na tej zasadzie, że tak jak ja bym obiecał koleżance podwyżkę, ale sfinansuje druga koleżanka stojąca po lewej stronie. No to, no to na tej zasadzie tak się bawić nie, nie, nie można, bo to są pieniądze, to są pieniądze mieszkańców i tak naprawdę to nie ma innego wyjścia, jak podjąć tą niepopularną decyzję. Natomiast obiecujemy, że jeżeli tylko pojawi się jakakolwiek inna możliwość, to będziemy na pewno z niej, z niej korzystać. A o szczegółach tak naprawdę tych decyzji powiedzą pani Bożena Kozłowska, przewodnicząca Komisji Budżetu, i przewodnicząca Komisji Inwestycji pani Grażyna Wójcik.
Nasz budżet na dwa tysiące dwudziesty rok to jest czterysta czternaście milionów, ale wydatki bieżące to rząd wielkości połowy budżetu dwieście milionów, z czego połowa według planu szkół to były wydatki na szkoły. Po szczegółowym zanalizowaniu wydatków zostały ograniczone w szkołach wydatki bieżące w planowaniu, ale ponieważ subwencja oświatowa nie pokrywa, została na poziomie roku dwa tysiące dziewiętnastego zmniejszona o sto tysięcy złotych, a nastąpił jednocześnie olbrzymi wzrost wynagrodzeń rzędu osiemnaście procent w stosunku rok do roku w szkołach. W analizie szkół wygląda to tak, że przykładowo szkoły podstawowe to budżet pięćdziesięciu pięciu milionów, z czego dotacja pokrywa trzydzieści cztery siedemset, czyli my z własnych środków budżetowych musimy pokryć w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiętnaście milionów trzysta złotych. W roku dziewiętnastym było to czternaście milionów dwieście złotych, czyli pięć milionów więcej.
Po analizach wiadomo, nie będziemy tutaj ani ograniczać działalności szkół, bo zostały one i nastąpiła termomodernizacja, obiekty są w lepszym stanie. Poza tym w przedszkolach mamy sporo dzieci, więc za trzy cztery lata czy szkoły będą bardziej obłożone. I uważamy, że ten wzrost podatków, który w skali roku dwa tysiące dwudziestego przyniesie nam od trzech do trzech i pół miliona, pokryje te brakujące środki z subwencji. Przykładowo mogę tylko podać, że dla przeciętnego mieszkańca, który ma własnościowe mieszkanie w bloku o powierzchni pięćdziesięciu metrów, będzie to złotówka w skali roku. Jeżeli chodzi o inne podatki, no to tutaj na pewno, jeżeli Państwo będziecie zadawać pytania, to koledzy przekażą, także dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, więc poszukiwanie dochodów na wydatki bieżące w żaden sposób nie wiąże się z ograniczaniem jakimkolwiek zaplanowanych inwestycji, a więc wszystkie wielkie projekty inwestycyjne, przypomnę, łódzki tramwaj metropolitalny, modernizacja i przebudowa komunikacji miejskiej, przebudowa warszawskiej, poprawa efektywności wykorzystania energii w budynkach publicznych. Wszystkie te projekty w żaden sposób nie są zagrożone i będą realizowane. Oczywiście miasto gwarantuje wkład własny do tych projektów.
Czy jakieś pytania? Skoro nie ma, to serdecznie zapraszamy.
Ja pytałam, o ile wpłynie dodatkowych pieniędzy, jeżeli dziś Między trzy a wystarczy, przepraszam.
Około trzech milionów, około trzech milionów. Okej.
trzy miliony, które zamierzamy pozyskać ze wzrostu opłat za, z podatku od nieruchomości, w stu procentach przekażemy na funkcjonowanie szkół podstawowych. Nie mamy innego wyjścia i schroniska dla bezdomnych, nie mamy innego wyjścia.
I schronisk.
Po prostu te zadania muszą być sfinansowane i z pełną świadomością taką decyzję podejmujemy.
Jeszcze tylko chciałam dodać, że gdyby okazało się, że rząd zwiększy nam subwencję oświatową, to obiecujemy tutaj, przynajmniej ja jako radna, że na pewno te pieniądze zostaną przeznaczone na dziurawe chodniki w naszym mieście.
Symbolicznie oczywiście chodzi, że one trafią, trafią do mieszkańców.